Hejka kochani, a dzisiaj sprawdzam wszystkie skiny na pobocznym koncie Sary. No to zaczynamy. Na początku Shelly.
Boom! Boom!
Mam taki rzadki skin, jego dostałam, jak zaczynałam grać. I jeszcze mam takiego, którego wygrałam.
Así me gusta.
Za 79 gemów kosztuje. Teraz Nita. Ten skin, co tutaj mam, chyba kosztuje 149 gemów już. Albo kosztuje też 79, bo na pewno nie jest rzadki. No i mam jeszcze taki, ten akurat kosztował 29 gemów. No i jeszcze ten też kosztował koala Nita 29 gemów. I jest on skinem rzadkim. Teraz jeszcze Bullowa Nita mam. I ten skin nie wiem, ile kosztował, ale chyba 79. Ale ja nie wiem, czy go wygrałam, czy kupiłam. Chyba wygrałam. I jeszcze mam taki ze świąt Bożego Narodzenia. Ja nie wiem, ile on gemów kosztował, bo zapomniałam już.
Time for trouble.
Teraz Colt. To jest z karnetu do
Time for trouble.
rankingowego.
Brawn and beauty.
Jego się wygrywa za punkty z rankingowego. Jeszcze mam świetlisty anioł Colt. On chyba kosztował 149 gemów.
Bullet storm!
I takiego skina mam jeszcze. On kosztował 29 gemów chyba. Teraz Bull. Do Bulla mam taki skin. On chyba 79 gemów kosztował. No, on 79 gemów kosztował. Chociaż nie wiem. I jeszcze mam drugiego podobnego.
And stay there!
On też 79 gemów kosztował, albo 29. No i mam tyle skinów do Bulla. I teraz Brock.
Ooh, you got destroyed!
Mam takiego skina, on chyba 29 gemów kosztował. Mam jeszcze takiego, on miał na przecenie 19 gemów kosztował w Halloween.
Woo, let's go!
I jeszcze mam takiego, jego się dostawało za darmo.
Boombox, baby!
Nie pamiętam, chyba w maju albo w czerwcu tamtego roku. Teraz El Primo.
El Primo!
Mam takiego skina do El Primo.
No i jeszcze mam jednego.
El Primo!
On kosztował chyba 29 gemów albo 79. Nie pamiętam, bo go dawno wygrałam w Halloween już. No i teraz Barley.
Bottoms up.
Mam klonowego Barleya. On chyba kosztuje 79 gemów albo 149.
Another round?
On też jest fajny. Tego się dostaje skina, jak będzie się miał ID w Brawl Stars. Mam jeszcze Rycerz jednorożec Barley.
I'm ready to serve.
On chyba 149 gemów kosztuje. No i teraz Poco. Do Poco mam taki skin z rankingowego.
Feel the power of music.
On akurat kosztuje 149 gemów, bo skiny z rankingowego tyle kosztują. No i mam tyle skinów do Poco. I jeszcze mam teraz Rosa.
Rosa is my name, botany's my game.
Mam ten pączek Rosy. Chciałabym go mieć na głównym koncie, ale go nie mam. On też 149 gemów kosztuje, bo z rankingowego.
Build and brawl!
Teraz Jessie. Tutaj mam takiego skina, on chyba 79 gemów kosztował. No i mam chyba tyle skinów. Teraz Dynamike. Mam takiego skina z walentynek, on 79 gemów chyba kosztuje. Albo nie wiem, 149 może. No i mam tyle skinów do Dynamike'a. I do Tika teraz. Tika też mam, a tego mam. Do Tika. On chyba jest bardzo rzadki, albo rzadki. Ośmiobitowiec. Klasyczny. To jest skin za 29 gemów, bo pamiętam.
Playtime is over.
Ja mam jeszcze finałowy boss Rico. Też 149 gemów, bo z rankingowego. I nie mam już więcej skinów do Rico. Jeszcze mam maskotkę Darryl, dlatego się dostawało na początku. No i jeszcze mam jednego skina do Darryla.
Yo ho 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 ho!
Wyskakujący Darryl. On chyba 79 gemów kosztuje. Teraz Penny. Do Penny mam takiego skina. Chyba 149 kosztował gemów. A ja w ogóle mam jedną monetę. A ten Penny Robot to ja nie wiem, skąd go mam i nie wiem, ile kosztuje. Wygląda mi lepiej skin 79 gemów. Karl Wieprzowy Jeździec. On chyba jest rzadki.
Chociaż nie wiem, i tyle mam tam chyba tylko mam skinów.
Ah, got you good.
Teraz Jackie. Ten skin pamiętam, kosztował 79 gemów. No i teraz taki skin.
Let's go kick some.
No i ja nie wiem, ile on kosztował, bo ja nie pamiętam już.
That's what you get.
Jeszcze mam takiego, on 29 gemów kosztuje. Jeszcze będę robić z mojego głównego konta takie coś i z mojego jeszcze jednego konta.
Come on, Spooky.
Tutaj takiego mam. On jest rzadkim skinem do Gasa. Tylko tego mam do Gasa.
I am guided by the spirits.
Teraz, bo mamy takiego skina. On chyba 79 gemów kosztuje. No i mam tylko tyle skinów do Bo.
Hashtag no filter.
Teraz Emz. No Emz ma całkiem sporo skinów. Chociaż nie wiem, czy to na głównym koncie, czy nie. Taki, on kosztował 79 gemów. Nie, 149, tak jak tamten poprzedni.
They say she's too wrapped up in herself.
Ten też kosztuje 149 gemów, jak pamiętam.
Hashtag haters.
No i jeszcze mam jednego, który kosztuje 29.
You are so bad. Oh my God.
Teraz Piper. Ja nie wiem, czy w ogóle mam jakiegoś skina do Piper.
Come get it.
Chyba nie mam. No nie mam żadnego skina. Teraz Pam.
I'll fix you up.
Mam takiego skina. Na głównym koncie mam jeszcze jajko Pam. Ten skin kosztuje 29 gemów albo 79. Teraz Frank. Tu mam tego skina z karnetu do Franka. Jest fajny. Na wszystkich kontach mam tego skina. Jeszcze mam takiego. On chyba 79 gemów kosztuje. No ten chyba kosztuje 29 gemów albo też 79. I jeszcze mam takie dwa z karnetu. Ten jest z karnetu. Wszystkie z karnetu kosztują 149 gemów. No i jeszcze mam jednego skina z karnetu. Do Franka. Teraz Bibi.
Chew on this!
Do Bibi chyba nie mam skinów na tym koncie. No nie mam na tym koncie skinów do Bibi.
Be cool.
Tutaj Bibi. Ten skin kosztuje 79 gemów. Bo go kupowałam na moim głównym koncie niedawno.
Be free.
Ten kosztuje chyba 149 gemów. Nie, ta wersja tego skina 79, a taka normalna to 149.
Beautiful.
I jeszcze tamten kosztował 29 gemów.
Albo 79. Dzwonkowa Nani chyba... Nie wiem, ile kosztuje ten skin, ale wygląda mi na 79 gemów. A to chyba za 29.
This is so lame.
Do Edgara mam takiego skina. On kosztuje 149 gemów, bo pamiętam, jak go kupowałem na głównym koncie. Ten kosztuje skin do Edgara 29 gemów.
Should have read the terms and conditions.
Do Griffa chyba na tym koncie żadnych skinów nie mam. No nie mam żadnych skinów do Griffa. Do Groma mam takiego królika. On chyba 79 gemów kosztuje. I mam do Colette taki skin. On kosztuje 149 gemów. I jeszcze mam takiego skina.
I see you!
On chyba 79 kosztował, albo 29. Nie wiem.
I've got you in my sights.
Teraz Belle. Do Belle chyba żadnego skina nie mam. Do Loli chyba też żadnego skina nie mam. Do Mandy chyba mam jakiegoś skinka.
Let's stay calm, but think fast.
Do Macy. Taki z karnetu mam skin za 149 gemów i tylko takie mam. I jeszcze taki skin mam 29 gemów, on kosztuje ten 149 i wszystkie z karnetu kosztują 149 gemów. Jest jeden z aniołów i demonów z karnetu.
The rule book is my secret weapon.
I jeszcze jeden z karnetu skin. Teraz Berry. Do Berry'ego nie mam żadnego skina.
Time to turn that frown further down.
Jak nie mam ustawionego, to nie mam żadnego skina. Do Shade'a też nie mam żadnego skina. Do Meeple też chyba nie mam. Więc go ominiemy. Gwiezdna Tara to kosztuje 29 gemów. I teraz Max.
Go, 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 go!
Do Max mam takiego. I on kosztuje też 29 gemów, jak pamiętam. No i tutaj kiełek.
Flower.
Mam takiego skina, ja nie wiem, ile on kosztuje, ale wygląda na 149, 70 gemów. I tylko takiego mam. Teraz do Baza.
Time to make a splash.
Do Baza żadnego skina nie mam. Do Melodii mam takiego skina z karnetu.
Chyba.
Najlepszy jest ten zielony.
Shooting stars!
Ale ten też jest fajny.
Move on top!
I ten jest najlepszy. On 149 kosztuje wszystkie z karnetu.
Dolly says, lights out.
Bekowa Jojo kosztuje ten skin 29 gemów, bo ja pamiętam.
Do Loliego żadnego skina nie mam, do Luny i do Finksa też nie.
Only my heart is stronger than my brain.
Do Kruka też nie, ale do Kenjiego mam taki skin, on kosztuje też 29 gemów.
One brain, many brawlers.
I jeszcze mam takiego z karnetu. A do Kruka żadnego nie mam skina. Do Leona też nie mam żadnego skina. No i to tyle, papa. Będę jeszcze robić z pobocznego konta mojego, z głównego i z mojego jeszcze jednego konta.
I'm only here for the trophies.
Papa. Pa.